Witajcie, tutaj kolejny podcast Urbankowej, tutaj Zosia Urbanek, nieco zakatarzona i przeziębiona, za co przepraszam. Dzisiaj na tapecie najnowszy film Wojciecha Smarzowskiego pod tytułem Wesele. Film, który pod takim samym tytułem ukazał się już w 2004 roku, tego samego reżysera. Nie jest żadną kontynuacją, nie jest żadnym sequelem, to nowy film, który ma w sobie oczywiście jakieś elementy tego starego Wesela, taką właściwie nostalgiczną podróż w stronę tego starego Wesela, ale to film, w którym reżyser pokazuje, że idzie dalej, że się rozwija, że bierze kolejne trudne tematy i kolejne problemy polskości chce w nich opisać. Tutaj nie znajdziemy pękniętej rury czy nieświeżego bigosu, które mają zszokować nas, czyli widzów. Tutaj za pomocą swoistej karuzeli, jak to określił Tomasz Raczek w swojej bardzo dobrej zresztą recenzji, mamy do czynienia z historią, która wciąż jest niezaleczona, jest krwawiąca, nie ma na nią leku. Tomasz Raczek, którego bardzo cenię, określił to dzieło jako swoistą szczepionkę, co zresztą ciekawe, bo temat pandemii jest w filmie obecny, a główny bohater, który grał starego Antoniego, umarł podczas właśnie kręcenia scen do tego filmu właśnie na koronawirusa. Dlaczego szczepionka? I dlaczego lek? Wesele Wojciecha Smarzowskiego to już od pierwszych scen bicie pałką po głowie, co jest zresztą charakterystyczne dla tego reżysera. Każdy jego film to taki wielki młot na głowę, który spada nam już od pierwszych scen każdego jego filmu. Każdy film opisywał różne sytuacje czy historie w różny sposób, ale zawsze ten charakterystyczny młot Smarzowskiego spada nam na głowę, wywołuje szok, co niektórzy recenzenci porównują do filmów Patryka Vegi, jednak według mnie to porównanie jest całkowicie niestosowne, ponieważ Patryk Vega jest zupełnie innym reżyserem, porusza inne tematy. Nie przepadam za nim specjalnie i myślę, że to porównanie nie ma tutaj absolutnie żadnego sensu. Smarzowski sam mówi o tym filmie, że będzie wyklęty, co jest pewnie jakimś tam celowym działaniem, ale z drugiej strony ma rację. Pewne osoby mogą przeżyć na tym seansie swój mokry sen. Choć swoją drogą najpewniej osoby, do których kierowany jest ten obraz, wcale go nie obejrzą. Może się wydawać, że Wojciech Smarzowski próbuje obrazić Polaków. W recenzji Tomasza Samołyka, którą usłyszałam jeszcze zanim obejrzałam ten film, usłyszałam, że to film, który chce pokazać Polskę w złym świetle, który pokazuje nieprawdziwy obraz Polaków, etc. Tylko wydaje mi się, że Smarzowski próbuje pokazać winę i to, co jest w nas dzisiaj i chce nas ostrzec. Dlatego Tomasz Raczek użył właśnie takiego sformułowania szczepionka, która w jednych ludziach się przyjmie, a w innych wywoła reakcję obronną organizmu. I mam wrażenie, że taka reakcja obronna zaszła w głowie Tomasza Samołyka, który W recenzji mówił, że ten film jest nieodpowiedni, że według niego pokazuje zły obraz Polaków, że przecież Polacy tacy nie są, przecież jesteśmy dobrymi ludźmi. No właśnie, typowa reakcja obronna organizmu, może i nawet prawidłowa, ponieważ pokazuje, że dotyka tego, czego ma dotknąć. Wydaje mi się, że Wojciech Smarzowski nie chce pokazywać złych postaw Polaków. Zresztą nie pokazuje jednoznacznie złych i jednoznacznie dobrych ludzi, tylko pokazuje winę i to, co jest w nas dzisiaj, by nas ostrzec. Dlatego używam takiego sformułowania czy takiej metafory jak lek na ranę. Lek, który jest gorzki, który jest niedobry, ale musi być polany na tą ranę, żeby ją uleczyć. Sam Smarzowski pokazuje wiele postaw ludzi, tak samo dobre postawy, które jawią się jako nadzieja w tej ciemności tego wszystkiego. Tak jak w weselu Wyspiańskiego widzimy roztańczony tłum weselników, ludzi, wiele, wiele ról, wiele postaci. Tak samo tutaj budzą się właśnie upiory, chorobliwa chciwość, swojskie krętactwo, genetyczny antysemityzm, kibolstwo, niewinne rasistowskie wierszyki recytowane przez dzieciaki, co wywołało we mnie duży taki dreszcz emocji, wytatuowane na plecach swastyki, a do tego wódeczka lana szczodrą ręką i świeża kaszanka w darze dla księdza, która <laughs> pokazuje jakby stosunki, które panowały kiedyś, ale które panują także dzisiaj. A na sam finał tego wszystkiego sejf pełen brudnych pieniędzy, schowany pod portretem świętego Jana Pawła II. To jest mieszanka, do której <laughs> mogliśmy się przyzwyczaić przez te wszystkie filmy Wojciecha Smarzowskiego. Ostatnio w Klerze, filmie, który tak samo nie przyjął się w organizmach niektórych ludzi, którzy twierdzili, że przecież tak nie wygląda kler, że tak nie wygląda kapłaństwo. Ale przecież nie o to chodzi w tym filmie, żeby pokazać, że kapłaństwo, czy stan kapłański, czy sami kapłani są złymi ludźmi. Mam nadzieję, że rozumiecie, że nie o to chodzi. Wydaje mi się, że w tym całym filmie najważniejsza taka lekcja, którą powinniśmy wyciągnąć, przynajmniej którą ja wyciągnęłam, to to, że zło jest również brakiem reakcji na to zło, które się dzieje. I my jesteśmy czasami winni tego, że nie reagujemy. I kto by pomyślał, że znajdą się ludzie, którzy zamkną innych ludzi w stodole i ich spalą żywcem. Na pewno nie ja, na pewno tacy Polacy nie są, na pewno nikt z nas, a ja nikogo nie znam, kto by tak zrobił, ale jednak tak się stało i to nie spadło z nieba. Do tego doprowadziły lata szczucia, oczywiście manipulowania, ale także braku reakcji na pewne małe rzeczy, które się działy, których kulminacją była właśnie tak straszna rzecz. Smarzowski pokazuje ciągłość historii, pokazuje te wszystkie złe postawy, te wszystkie kulminacyjne momenty. Mam wrażenie, że troszeczkę tak jakby chciał w jednym obrazie filmowym zebrać wszystko, co złe, biorąc na tapetę właśnie tutaj temat akurat Jedwabnego i tej społeczności. No mam wrażenie, że zrobione jest to troszeczkę za szybko. Nie skupił się na wielu wątkach, wielu postaciach. Mamy tutaj główną historię Antoniego, który jest dziadkiem głównej bohaterki Kasi, która bierze ślub. Wydaje mi się, że wiele rzeczy można było tutaj dopracować, nie spieszyć się z tym tak, ale widać, że ten film jest świeży, tak bardzo pragmatycznie świeży, jest w nim <laughs> temat pandemii. Samo wesele zostało przesunięte właśnie ze względu na ograniczenia pandemiczne, dlatego główna bohaterka Kasia jest w ciąży już zaawansowanej. Jednocześnie sami ci aktorzy doświadczyli tej epidemii. Właśnie aktor, który grał starego Antoniego, zmarł na koronawirusa, także widzimy, że to wszystko jest świeże. Jednakże mam wrażenie, że zrobione za szybko, niedopracowane w pewnych względach, dlatego oczywiście wiele rzeczy można było tutaj by zrobić lepiej. Jednakże dla mnie ten film nie jest szokujący. Żadna scena mnie jakoś nie zgorszyła na tyle, żebym powiedziała nie, nie chcę tego oglądać dalej. Po pierwsze jest to stylu Smarzowskiego, a po drugie nie jest w moim stylu gorszenie się rzeczami, tylko wyciąganie wniosków. Nie wiem, czy zachęciłam Was do zobaczenia Wesela Smarzowskiego, zresztą nie jest to moim celem. Chciałam wyrazić swoją krótką opinię wyrażoną w kilku aspektach tego filmu, oczywiście tych wątków i tematów, na temat których można by dyskutować przy okazji tego filmu jest wiele. Może się do tego odniosę w kolejnych podcastach. Tymczasem mam nadzieję, że do usłyszenia już następnym razem.